Proszę Państwa, zostaliśmy ten przemysł w Polsce w naszej kadencji jako przemysł przygotowany do wyprzedaży. Były poszczególne koncerny, które miały określone grupy cukrowni wykupić i tak też przedtem przygotowano ten przemysł, jakby powołując holdingi, a holdingi to się powołuje tylko dlatego, żeby wyprzedać ten majątek. Były, były to nierentowne firmy, nie miały pieniędzy ani na wypłatę plantatorom buraków i co roku był ten problem, że państwo musiało dopłacać, a ten kapitał rozdrobniony tak sobie funkcjonował, a poszczególne państwa, które rościły sobie pretensje, żeby wykupić te cukrownie, sukcesywnie wykupywały. I dla mnie rozdrobnienie kapitału, no to musi być klęską, a jak jeszcze jest jeden właściciel i ma kilka firm, które konkurują ze sobą, no to już jest w ogóle tragedia. No takiego czegoś być nie może. I zaczęłam się zastanawiać, jak to zapisać, żeby po pierwsze skonsolidować ten majątek i po drugie tak go zabezpieczyć, żeby żadne łapki już się nie wyciągały po ten majątek. I to był mój problem, żeby to jakoś rozwiązać. I rzeczywiście, rzeczywiście myśląc nad tym, jak to zrobić, no mówię tylko koncern, bo tylko koncern może, który ma sprzedaż, ma surowiec i ma potencjał przemysłowy, może funkcjonować z zyskiem. I już po pierwszym roku faktycznie ten zysk się pojawił. Ale proszę Państwa, droga to była przez mękę, szczerze mówiąc, bo ja byłam posłem A W S u i właściwie musiałam się przeciwstawiać swoim kolegom, <clears throat> którzy koniecznie parli do tego, żeby to wyprzedać. W szczególności to szło od rządu, od pana ministra skarbu i potem od następnych ministrów skarbu, którzy byli, żeby ten majątek wyprzedać, bo już przyrzekli tym koncernom, że oni im te, te cukrownie sprzedadzą. No i to się zaczęła walka. Ona nie była tylko w samym Sejmie, ale także w przestrzeni medialnej. No media wypisywały potworne bzdury i to wszystkie media. Można sięgnąć do tego czasu wprost Polityka, Rzeczpospolita, Gazeta Prawna, no wszystkie najważniejsze dzienniki i tygodniki pisały. No i tam pisały, jaka to ta, ta pani nie bardzo jest rozgarnięta, że ona chce koncerny powoływać, monopole i w ogóle i tragedia. No różne tam inwektywy padały, ale ja sobie, ja stwierdziłam, że ja nie będę odpowiadać na, na te zaczepki e, prasowe, bo to szkoda czasu. Trzeba było poświęcić czas na to, żeby jechać do ludzi, bo wschód Polski, wschód Polski był zabezpieczony, bo tam i kolega Lubaś, kole, kolega Biela, oni tam czuwali nad tym wschodem. Ale ja chciałam, żeby jeszcze Śląska Spółka Cukrowa weszła do tego koncernu, bo jeszcze w momencie wejścia ustawy w życie ona sprzedana nie była. No ale skończyła się nasza kadencja, już nie było komu tego dopilnować i tą spółkę całą, która by naprawdę przyniosła tutaj ogromny zysk, bo tam są dobre ziemie, można by wtedy ustawodawstwo tak uregulować, jak przed wojną było. Przed wojną, ponieważ słabe ziemie są na wschodzie, dobre ziemie były na zachodzie, na Śląsku, to tam było tak uregulowane, że wschodni, wschód Polski robił na kraj, bo wyższą cenę dostawał, a natomiast zachód, ponieważ miał dobre ziemie, lepszą wydajność, robił na, na eksport, prawda? No, to były rozsądne przepisy, nie przepisy osiemnastostronicowe, tylko dwie kartki papieru napisane jasno i wyraźnie, o co chodzi, polskim językiem, gramatyczna wykładnia bez problemu. Natomiast tutaj w tej chwili, no, jakie prawo się tworzy, sami Państwo widzicie. No i teraz do tej ustawy. Ja tą ustawę przygotowałam w całkowitej tajemnicy i przyniosłam ją na posiedzenie Komisji Rolnictwa. Poczekałam, aż wyjdą posłowie Lewicy i Unii Wolności i wtedy dałam koledze przewodniczącemu, żeby rozdał ten projekt i przegłosował, bo wiedziałam, że jak już wyjdzie z komisji przegłosowany, to na sali sejmowej będzie głupio przeciwko polskiej firmie głosować. No i to przeszło. No była afera straszliwa.
Dwa razy mnie premier prosił, żeby się z tego wycofać. Ja mówię, że nawet mowy nie ma, żebym się z tego wycofała. To jest jedyna rzecz, którą my zrobimy w tej kadencji, żeby coś dla tego kraju zrobić. Mówię, ja na pewno się z tego nie wycofam, panie premierze, i to w ogóle nie ma mowy. No i, i potem jeszcze tak, ta ustawa jakoś przez ten Sejm przeszła, prowadziłam to głosowanie. No cudem, to faktycznie cudem, bo lewica miała głosować przeciw i zagłosowała za. Potem mi premier Miller mówił, że za bardzo go zahipnotyzowałam, żeby, żeby mówi, i że zagłosował za. Z tym, że ja, ja mówię, no też jest ważne w takim parlamencie, żeby współpracować z ludźmi, którzy są dobrej woli i chcą coś zrobić dla Polski. Nie tylko z jednej opcji, bo w naszej, naszej niby prawicowej opcji przeciwników było masę, którzy nie chcieli tego zrobić. I, i cały czas do tego stopnia, że, że mi już od razu powiedziano, że już na żadną kadencję więcej nikt mnie tam na listę nie wpisze, ja mówię, ja nie muszę, ja mam zawód, ja sobie dam radę. I ten, a co mówię, zostanie, to zostanie coś dla... I będą rolnicy mogli produkować i ludzie pracować i o to chodziło przecież wszystkim. No ale gdyby to tylko my posłowie byśmy byli, to też byśmy rady nie dali. Dlaczego? Bo ani minister rolnictwa, ani minister skarbu, nikt tego nie chciał, bo oni już przyrzekli, że to wyprzedadzą. <clears throat> No, minister Balasz to mi powiedział, ilu was jest do tego? Pięciu, sześciu. Jak ja moje psy na was spuszczę, to wy będziecie uciekać nie wiadomo gdzie. To są jego słowa. No ja mówię, a te, te, gdzie są te psy, jak one wyglądają, te psy, nie? A on mówi, że to Lepper i ten z kółek rolniczych, zapomniałem, jak on się nazywał, ale mniejsza z tym. No to nim on zdąży ich ściągnąć, to ja już byłam u nich. Z kartkami podpisać, że chcecie polski cukier, nie? Podpisali, no to ja potem mówię panu ministrowi, ma pan swoje psy? Podpisały, że chcą polskiego cukru, nie? No ale tego typu rozmowy to były. Jeszcze trzeba było to przeprowadzić przez Senat. W Senacie też był opór materii straszny. Wiem, że się tam natłumaczyłam, żeby to przepchnąć tą ustawę strasznie, no ale się też jakoś udało.
I w trzecim czytaniu tej ustawy taki poseł Pilarczyk z Lewicy wrzucił taki przepis, który w zasadzie zmuszał prezydenta do zawetowania tej ustawy, bo on tam w tym przepisie stwierdził, że całą nadwyżkę produkcji cukru ma wykupić budżet państwa. No przecież to jakiś nonsens, ale on to zrobił celowo. On wiedział, że to jest niemożliwe. On to zrobił celowo, żeby po prostu ta ustawa nie przeszła. No ale ta ustawa przeszła szczęśliwie przez Sejm, przez Senat, poszła do prezydenta. Ja wiedziałam, że prezydent nie może takiej ustawy podpisać, no bo nie, nie może, to są niewiadome kwoty w ogóle, jak to w budżecie zapisać. To... No i tu z kolegą żeśmy do tego pana prezydenta poszli. W pierwszych słowach powiedziałam, że ja wiem, że tu niemiecki lobbying również jest, prawda? Jeszcze była ta pani minister Deresz świętej pamięci, która zginęła i ona mówi, ma pani rację, pani poseł, nie? No to pytają mi się, dlaczego, Borowski mi się pyta, dlaczego ten przepis jest wpisany. Ja mówię, no to wasz poseł wpisał. Po to, żeby, żeby tej firmy nie utworzyć. Ale ja mówię, ja mam sposób. Pan prezydent podpisze i napisze nowelę wyłączającą ten przepis, a ja ją przeprowadzę przez Sejm i Senat. I tak się stało. I tak się stało i w końcu ta ustawa zafunkcjonowała. Ale mówię, to wszystko było tak, że gdyby ludzie w terenie nie strajkowali, nie domagali się tego polskiego cukru, i rolnicy, i pracownicy, to z tego by też nic nie było, bo to by było tak, jak mówię, nas kilku i nas by rozpędzili, nie? Dzisiaj to by zrobiły służby. Przedtem też może tam mieli ochotę, ale niekoniecznie, ale jakoś to wszystko, to wszystko wyszło. Ja mówię, no trzeba też podkreślić, że Śląsk też chciał być w polskim cukrze, cukrze, ta Śląska Spółka Cukrowa. Tam pani Piekarz strajkowała pół roku. Naprawdę, ja, ona tylko dzwoniła, ja mówię, jeszcze trochę, jeszcze trochę siedź tam, nie? Może się uda. To proszę sobie wyobrazić, że umowa sprzedaży, która była z francuską firmą, Przez państwo podpisana umowa z francuską firmą Saint-Louis Sucre, e, który nie miał już ani jednej akcji w tej firmie, bo w tej firmie wszystkie akcje w momencie sprzedaży miał Südzucker. E, I oni sprzedawali Südzuckrowi, a nam wmawiali, że sprzedają francuskiej firmie, żeby były takie, no taka konkurencja między państwami, prawda, z tym cukrem i tak dalej. W tych umowach to była tragedia. No ja poprosiłam ministra skarbu, żeby mi udostępnił tą umowę Śląskiej Spółki Cukrowej. No to czekałam dwa tygodnie. W końcu poszłam tam do tego Ministerstwa Skarbu i mówię do pana, panie, skseruj mi pan to, bo jak nie, to ja to będę siedzieć następne dwa tygodnie i przepisywać, nie? No i on mi to skserował. Potem nagle się spaliła ta kancelaria tajna tam w tym, w tym Ministerstwie Skarbu i już żadnych papierów, umów dalszych nie można było wydostać. Ale umowy były tak spisywane, że na przykład Südzucker zainwestuje ponad sto milionów w tą Śląską Spółkę Cukrową pod warunkiem, że Sejm uchwali korzystną dla nich ustawę. Proszę sobie wyobrazić, co to w ogóle jest. Albo że, że się umarza wszystkie należności Skarbu Państwa, gdzie odrębna ustawa mówi, że tego robić nie wolno. I tego typu zapisy były w tej umowie. Ja dopiero jak ją dostałam, to ją przeczytałam i widziałam, co tam jest. Jakie tam są zapisy. Jeżeli chodzi o wycenę, ja się pytam, jak były wyceniane te cukrownie. No tak ogólnie, ja mówię, to jak tak, pi razy drzwi, czy jak to było wyceniane? No co się potem okazało, że towar, zapas, zapasy wszystkie w ogóle nie były wzięte pod uwagę. Oni się tą metodą zysku wyceniali, którego w ogóle nie było, nie? Czyli można było za złotówkę akcję sprzedać i nie było żadnego problemu. I tak za ćwierć darmo, a właściwie prawie że za darmo wyprzedano to, co, co jeszcze w Polsce było. No, te cukrownie kalisko, kujawsko, kujawskie to sprzedawano w nocy, bo się bano, bo myśmy mieli strajk w Poznaniu i się wszyscy bali. Pani minister w nocy przyjechała do, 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 i z tego rozpędu sprzedała drogę na wsi i różne inne rzeczy. Potem musiała to wszystko. No było po prostu jeden chaos. A jak rozmawiałam z koncernami, Bo kiedyś mnie minister zaprosił do tych koncernów i ja mówię, panowie, wy dłużej tu nie będziecie tak robić, że wy będziecie konkurencyjne ceny stawiać, bo wy macie pieniądze, żeby dopłacać, a nasze firmy padają. To się skończy niebawem i zobaczycie, jaki to będzie z tego skutek. A oni mówią tak, a wie pani co, pani poseł? A pani minister to mi się pyta, nam się pyta, jak ona ma nam sprzedać te spółki. No to my jej odpowiadamy, że niech najpierw sprzeda, a potem my jej powiemy, jak sprzedać. No tego typu rozmowy. No wstyd, po prostu to był wstyd, żeby tak państwo traktowało swoją własność. To naprawdę, ja podejrzewam, że teraz jest jeszcze gorzej, bo to widać, że to jest jeszcze gorzej, bo tam nikt się nie zagłębia w takie szczegóły jak umowy i tak dalej, bo to ma woli buzię wystawić do kamery i tam bzdury opowiadać, zamiast się zaangażować tak bezpośrednio w to wszystko. Ale ja mówię tak, to się udało dlaczego? Dlatego, że byli ludzie w terenie, którzy chcieli tego, wiedzieli, co to jest, że to jest dla nich praca, a dla rolników produkcja. Byliśmy my, którzyśmy ich wspierali i dlatego to wszystko się udało. No ale myślę, że, że ta spółka przetrwa. Chciałabym, przynajmniej do mojej śmierci, żebym już nie musiała patrzeć na, na rozrywanie tego majątku.